Szaranowicz.
Będziemy mieli dziś zaszczyt komentować dla Państwa ten mecz, który już za chwilę się rozpocznie.
Włodek, co można powiedzieć o dzisiejszym meczu?
Na razie krótko, nie widzę tutaj faworyta.
Rozpoczęli. Stuprocentowa okazja! Sędzia przyznaje rzut wolny za to zagranie ręką.
Rany boskie, w takim miejscu naprawdę on jest szalony.
Bramkarz spokojnie odprowadził piłkę wzrokiem. Zdążył w ostatniej chwili. O, ładnie to zrobił. Czy to wykorzysta? Sebastian Mila. Ależ tak strzela! Za chwilę bramkarz będzie wybijał piłkę z własnego pola bramkowego.
Ma do kogo podać. Stracili piłkę po tym nieudanym zagraniu. Diaz! Ładna akcja. Świetnie zagrał. Wspaniałe podanie, ale szansa. Piłka wciąż w grze. No, dobry od... Zdecydował się na strzał. Dobra piłka teraz do kolegi. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Dobrze zablokował. Brawo dla arbitra. Wychwycił tego spalonego. Przechwycili przeciwnicy. Bardzo dobre podanie. Ma do kogo zagrać. No zobaczymy, co przyniesie ten wślizg. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Mila. Oddał piłkę. Czy to wykorzysta? Świetna obrona. Cohen. Doskonale. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Będziemy mieli wrzut z autu. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Mamy centrę. No, nie miał kto dojść do tego dośrodkowania. I będą rozpoczynali z rzutu rożnego. Dobra główka. Gol! Pokonał bramkarza. Mamy powtórkę. Spójrzmy, jak znakomicie główkował.
Świetna sytuacja, bramka nie do obrony. Proszę popatrzeć, jak kapitalnie rozegrali ten rzut rożny.
Milan. Diaz. No, z tego miejsca można strzelać. Diaz. Mimo że był naciskany, kapitalnie panuje nad piłką. Pięknie podał. Aj, niewiele brakowało, a to podanie doszłoby do adresata. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak. Dostrzegł partnera. Ale strata.
Było gorąco, ale obrona ma chłodny umysł. No i piłka trafiła sędziego. Piłka trafia w arbitra. Diaz. Marek Sokołowski. Blisko pole karne, może strzelać. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Akcja zatrzymana. Diaz. Mila. Diaz. O, udało mu się ładnie podać. Cohen. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Bardzo wyrównana była ta pierwsza połowa, minimalne prowadzenie.
Tak, ale mimo że zespół przegrywający na razie ustępował nieco klasą, wydaje mi się, że ma jeszcze szansę w tym meczu.
Podanie. Czy to wykorzysta? No, dobra okazja będzie. Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki. Diaz. Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję. Spalony. Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia. I będzie aut blisko pola karnego. Trener woła zawodnika z rozgrzewki, będzie zmiana. Sebastian Mila teraz. Nieporozumienie i strata piłki.
Przypominamy, że blokada jakakolwiek przedmiotami z oficjalną nazwą jest surowo zabroniona i nie będzie tolerowana.
No, przydałoby się dośrodkowanie.
Osoby naruszające ten zakaz zostaną natychmiast
No, już blisko pole karne. Ach, kapitalne podanie. Ależ podanie jest okazja. Dobra okazja. No i powstrzymał akcję. Wspaniale przechwycił. Cohen. Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Ładne podanie. Blisko pole karne.
No, będzie gol? Aj, nie trafia!
Musi być rozczarowany, dostał piłkę prosto na nogę.
Do końca drugiej połowy niewiele, drużyna prowadzi. No i słuszna decyzja trenera, wprowadza nowego, wypoczętego gracza. Zespół traci piłkę. No, udało się przejąć. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz. Zmiana w zespole prowadzącym w drugiej części spotkania. Cohen. Za moment wznowią wrzutem z autu. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Diaz. Piotr Ćwielong. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Elsner. Jednak sędzia nie przerwał gry. Coman. Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu. Trwa druga połowa spotkania, zespół prowadzi. No jak widzimy, trener dokonuje wymiany gracza. Tylko kilka minut do końca i wciąż brak rozstrzygnięcia. Jodłowiec skutecznie dograł do kolegi. Ta akcja w samej końcówce może uderza. Nie złapał tej piłki. Arbiter podyktował rzut wolny. W ostatniej chwili przejęli. Dobrze podał. Słusznie sędzia odgwizdał spalonego.
Jodłowiec. Przemysław Kaźmierczak. Rzeczywiście dobre podanie. Diaz. Dobrze uderzył głową. Mecz kończy się wynikiem jeden do zera.